Hejka, z tej strony Yoshi i witam w kolejnym odcinku z giereczki House Flipper, dokładnie tak. No i co? Dzisiaj będziemy robić, e, że tak powiem, bunkier, bunkier do zamieszkania. Także w, w zeszłym tygodniu moja najdroższa i wspaniała żona zdecydowała, że mamusia zamieszka z nami. Postanowiłem, że dla kochanej mamusi idealnym miejscem będzie zimna, metalowa konstrukcja zakopana głęboko pod ziemią. Krótko mówiąc, e, chcę umieścić ją w bunkrze. No to jest idealne miejsce, tak, na pewno. E, oczywiście to wszystko dla jej bezpieczeństwa, jak żeby inaczej. Żeby mamusia mogła się tam wprowadzić, potrzebne jest nam, jest tam minimalne minimum, minimalne minimum do życia. Łóżko, łazienka, kuchnia i pisząc minimum, naprawdę mam minimum na myśli. Nie przesadzać z wygodami, bo mniemam, że mamusia nie na... Okej, nie na długo będzie tam w tym bunkrze siedziała. Eee, okej, to też bunkier jako przed apokalipsą, także czekając na wyprowadzkę, e, okej. Czyli rozumiem, że ten bunkier będzie y, tak wyglądał i muszę go wyremontować. No dobra. Typowo przed apokalipsą będziemy musieli się przygotować. Oczywiście widzę, że tam trochę będzie biegającej ym, pałastry po, po dole. Dobra, w takim razie... Ale to jest w ogóle duże. Bo nie dla wielkoludów stworzony ten dom. I gdzie mam iść? Co mam zrobić? Gdzie ten bunkier jest? Rozumiem, że kajś tu. Tu pod spo... Tu jest drzewo, ale to nie. Ale to ja mam go dopiero wybudować, czy o co chodzi? Bo ja chyba nie rozumiem. Tu jest łazienka, to ja po domu i się, i się teraz sznupiem tutaj. Gdzie, gdzie jest ten bunkier? Tu jest garaż. Ale to chyba nie tu. Ja mam go wybudować? Bo ja chyba nie rozumiem. No dobra, w takim razie chyba musimy wybudować bunkier. Ej, co my tu mamy zrobić? Bunkier. A, wyczyść zabrudzenia, zamontuj urządzenia. Bunkier. Czyli mam cztery bunkry? Zamontuj urządzenia, ale gdzie to jest? A tu jest wejście. Patrzcie to! Tu jest właz. Dobra, włazimy. Jo, już widzę, jaki tu jest syf. Dobra, możemy sobie tu zejść. Dobra, zeszliśmy. Na szczęście tu jest bardzo łatwe wejście z powrotem. Dobra, teraz musimy sobie to przede wszystkim wyczyścić. Wyczyścimy sobie wszystko, co tutaj jest. Bunkier, bunkier. No to też chyba powinnam móc wyczyścić, chyba nie? Czy to powinnam jakoś inaczej? Nie, to się po prostu długo czyści. Dobra. To po prostu kucnę. Będzie szybciej chyba jak kucnę, nie? No i jak se kucnęłam, było szybciej. Dobra, wyczyściłam. Włącz światło. A ja sobie tu włączyłam światło. A tu mogę sobie włączyć... No ale nie chcę tego zamykać tak, żeby tutaj nic nie widzieć. Tu jest światło jakieś? Już słyszę biegające małe te parówki. Eee, przytrzymaj, podnieść? Nie, to będę... To zostawię tak jak jest.
Te wszystkie rzeczy mogę tu zostawić. To sobie wyrzucę. E, to też można zostawić. Pytanie, czy coś jeszcze tu będzie takiego bardziej do wyrzucenia. Pajęczyny jakieś. Tu się tym nie przejmujemy. Pajęczyny mogą być. Ło, co to ma być? Okej, w bunkrze jest wszystko. W bunkrze jest dosłownie wszystko. To możemy sobie powyrzu-, powyrzucać. Ale to bym sobie zostawiła, powiem wam. Tutaj bym zostawiła te, te biegające. Totalnie bym je zostawiła. Nie przejmować się nimi. To będziemy tak pomiędzy tymi, tymi śmieciami, co tu leżą. Znaczy spożywczymi rzeczami. Dobra. Wciągamy je. Małe robaczki. Między ryżem a butelką wody. Wkurzamy między nimi. Nie zalęgły się przecież nigdzie więcej. Dobra. Eee, bo to jest tylko jedno w takim razie, jeśli chodzi o karalu-, ka-, karaluchy. Podejrzewam, że będę musiała to wszystko poprzestawiać, bo muszę je wszystkie wytępić. Wszystkie je wy-, wyciumkać stąd. Tu jest jeszcze jakiś, kto tu biega. Dobra, nie ma więcej ich. Dobra. Mogę w takim razie już schować odkurzacz. Eee, posprzątaj śmieci. No dobra, czy, które to są jeszcze śmieci? To są jeszcze śmieci. To i to. To są jeszcze. To. Eee, bo tych rzeczy przecież nie będę układać teraz na półkach. Totalnie nie będę ich przecież układać. E, co tu jeszcze jest jako, jako takie niepotrzebne? To są jeszcze śmieci. Tam jeszcze jakieś po tym. Tu jest jeszcze jakieś pudełko. Nie ma tu chyba więcej rzeczy, które mogłabym wyrzucić, chyba nie? Tak mi się coś wydaje. E, bo dziewięćdziesiąt procent jest. A bo tu jest jego krzesło, jeszcze mogę wyrzucić. No dobra. Tu? Tu jest łazienka, to będzie łazienka. Dobra, to tu, tutaj łazienkę zrobimy. Tu jeszcze pytanie, czy coś z tego jeszcze mogę wyrzucić. To jest jeszcze do wyrzucenia. Eee, apteczka oczywiście, że się przyda. Tu są jeszcze śmieci, nie widziałam ich. Dobra, teraz wybieram, zabieram sobie, e, miotłę. Biorę miotełkę i teraz czyszczę to, co jest pod spodem tutaj wszystko. Jakby tak się czyściło w domu, to byłoby super. Nie trzeba podnosić kanapy, nie trzeba niczego podnosić. Coś tu jeszcze jest? Tu jest jeszcze pajęczyny. Pajęczyny też trzeba wyczyścić. Dobra, tu jest jeszcze jakaś pajęczynka. Jakaś pajęczynka jeszcze się uchowała.
Chyba nic więcej nie ma. Jakiś jeden może... dwa procent zostały. Dobra, co jeszcze tu mogę wyczyścić takiego, żeby te dwa procent już, już były ogarnięte? Tu już nie. No wszystko posprzątałam, wszystko. Chyba że tu gdzieś na tych półeczkach. Chyba niezbyt. Tu okien nie ma, więc nawet nie mogę wyczyścić okien. Dobra, wentylacja widzę jest tutaj zrobiona. To sobie wyczyścimy tutaj. Toaleta, prysznic i umywalka jeszcze będzie potrzebna do zrobienia. Jeszcze to będzie, dobra. Otwieramy, zapalimy światło i mogę to sobie schować. A, i teraz tak, weźmiemy sobie toaletę, prysznic i umywalkę. Dobra, toaleta, prysznic i umywalka. W takim razie tu sobie już odkręcamy. Szybki szpil. Toaleta, prysznic i umywalka. To sobie to wszystko podkręcamy. Bo pralki chyba nie trzeba. Eee, dobra, toaleta. Niech będzie taka standardowa. Już czekajcie, to mi się... To jest taka bardziej ładniejsza. Z deską. Tak, nie będzie ciemna deska. Ciemna decha niech będzie. A, bo to muszę w ten sposób. Dobra, nie mogę tego odwrócić. Niech będzie. Zamontuj. Dobra, zamontowane. Nasadzone i jest git. Trochę daleko od ściany, ale no nie, nie ma problemu, nie ma problemu. <laughs> Nie ma problemu, nikt nie będzie na to narzekał przecież. E, prysznic, montowalny prysznic, to czyli ten najtańszy. Dobra, dawaj mi ten najtańszy. Chciałabym, muszę na jak najbliżej ściany, teraz bym chciała najbliżej ściany. Montowanie prysznica. Raz. W ogóle pierwszy raz montowanie prysznica to będzie chyba naj, najtrudniejsze. Przynajmniej tak, że to wszystko jest automatycznie robione. Okej. Wszystko tak fajnie wygląda tutaj. Takie proste to jest normalnie. Okej, nasadzany. Kabinę też sobie nasadzimy. Teraz kureczki. Woda też musi tutaj być. Wszystkie te ścianki tu trzeba poprzykręcać, żeby się tutaj przypadkiem coś nie rozwaliło. Totalne minimum, tak jak prosili w ogłoszeniu. Totalne minimum. Dobra, kolejna ścianka. I jeszcze tutaj rączka do otwierania. Uchwyt bardziej do otwierania. I tutaj jeszcze góra. Górę też trzeba przykręcić, żeby się nie rozwaliło. Nie rozpadło. Z jednej i drugiej strony.
Dobra, i jeszcze tutaj listwa zasłaniająca. Dobra, listwa zasłaniająca, jeszcze umywalka. Umywaleczka. Oczywiście to naj-, najtańsza. W takim razie podstawa. No podstawa niech będzie biała. Kran. No kran. Tak, żeby do sedesu pasowało. Niech będzie tak. Zamontuj. Ten sedes bym jeszcze przesunęła, ale no teraz to się już chyba nie da. Musiałabym go sprzedać, jeszcze raz montować. Zakupić go jeszcze raz. Dobra, to, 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 to. Bardzo ładnie to wszystko wygląda. Kolanko. Dobra, to, to i gotowe. I ten pokój już jest gotowy. Już dostałam trzydzieści cztery tysiące. No dobra. Jakbym teraz już chciała to zakończyć. Turbina generująca prąd. E, te dwa procent zabrudzeń nie mam pojęcia, gdzie to jest, e, więc przy okazji się to zrobi chyba. Na to wychodzi. Ja chętnie bym jeszcze to posprzątała tak tu, by to móc sobie tu poprzestawiać. Dobra. Może tu coś jeszcze jest do wyrzucenia. Tu nie, to nie jest tego do wyrzucenia. Dobra, poustawiamy to sobie. Nie było, że tu bajzel zrobiłam. Już był bajzel. Dobra. Szkoda, że tych puszek nie można tak po prostu postawić. Dobra. To nie może przecież leżeć na sobie, nie? Dobra. Kolejny słoiczek. Słoiki z ziemniorami. Mm, puchy. Tak, i by sobie to mogli posprzątać. Zaraz się okaże, że to będzie te dwa procent. Tu leży, jeszcze ryż, trochę ryżu tu muszę naciepać. To. To jeszcze tutaj dam. To będzie szybko, szybkie do zrobienia. Tu już w sumie wszystko leży, co ma leżeć. Że to niby na ziemi musi być. Jak to niby na ziemi to musi być? No dobra. Też na ziemi. No dobra, jak musi, to musi. I jeszcze tą puchę zabiorę stąd. Ona tam ma się kisić. Jeszcze tu. Czemu nie mogę tego na górę dać? To jest moje pytanie, czemu nie mogę tego na górę dać?
Dobra. <laughs> Muszę sobie poskakać, żeby to móc dać na górę. Dobra. Przecież za niska jestem. <laughs> Jak będzie zielone, to muszę to postawić. Dobra, postawione. Dobra, kolejna rzecz. A tu jest jeszcze, już widzę, co jest do posprzątania. Coś tu. Tylko pytanie co? A, mam to już. Mam to, co było trzeba było posprzątać. Dobra, przytrzymaj i weź to jako podnoszenie. Niech to będzie w takim razie... Chcę to porzucić tam na górze. Muszę wycyrklować w którym miejscu. W którym momencie mam kliknąć. <laughs> Dobra, postawione. To niech se stoi tu. Obok karnistra. Będzie git. I teraz tak, e, co tu muszę kupić? Turbina generująca prąd. I teraz gdzie ja ją, ją, gdzie ją mam postawić? Chyba tu. Tu ją postawię. Niech se tu stoi. Ok. E, szafka kuchenna ze zlewem. Ok. E, dwudrzwiowa, szafka z półkami wisząca. Łóżko piętrowe. W tym miejscu mam jeszcze zrobić łóżko piętrowe. Aha. Aha, dobra. Eee, no dobra, to w takim razie chyba musimy to trochę po, po, pozmieniać, jak tutaj jest układ tego. Bo ja bym to łóżko piętrowe dała w tym momencie tu. A ten generator dałabym tu. Bez sensu. Gdzie to mogę postawić? Tu nie mogę. Skakać. W końcu mi się uda. Uh, dobra, postawione. Dobra, trzecia. Teraz tak, ten, yy, to sobie postawię. Na razie stoi tu, przed tymi szafkami może też stać przecież. Przecież nie będzie problemem. Czy półkami bardziej. Teraz ten generator sobie dam tu. Muszę go obrócić. Dobra, niech sobie tak będzie. Dobra, i teraz to łóżko mogę tu postawić. Dwupiętrowe. Piętrowe w sumie. Dobra, i teraz tak, tu.
Dobra. O, tak, będzie dobrze. Teraz będzie tutaj git. I teraz można te kolejne rzeczy. Szafka kuchenna ze zlewem. Dobra, czy kolor zostawiamy taki, jaki jest? Chyba tak. Chyba tak. Ewentualnie to. Nie, to też zostawię takie, jak jest. Tu. Teraz sobie tak zrobimy. Czyli to tu nie może być. A, bo to za blisko było. Dobra. Dobra, niech to będzie w takim razie w tym miejscu. Bardzo ładnie podłączone. Totalnie ze zlewem bez podłączenia. Może być przecież. <laughs> Przecież podłączenie nie jest nam potrzebne w żaden sposób. Dobra. Coś mi nie pasuje z tymi szafkami, że to jest pod kątem. Dobra, i teraz jeszcze raz to spróbujemy tak zrobić. No i teraz będzie równiutko, teraz będzie równiutko, teraz będzie git. Teraz mi to pasuje. E, szafka, kuchenka indukcyjna, którą trzeba dać tu. Tu ją trzeba dać. Jednopalnikowa, dobra. E, prosty stół, szafka z półkami wisząca. Ją damy tu. E, tak, będzie dobrze. Teraz ten stół. Też taki sam. Dosyć prosty. I dwa krzesełka. Dobra, tak. Teraz te krzesełka. Nie będę zmieniać kolorystyki. Niech to będzie tak. I jeszcze w tą stronę. Dobra. Dobra, bardzo ładnie. Bardzo ładnie kuchnia tutaj zrobiona. Zakończ zlecenie? No nie, no chyba już jeszcze nie, co nie? Co to za buciory tu są? Wyczyść zabrudzenia jeszcze. No bo jeszcze nie skończyłam, no to jak to tak? Jak to tak? Muszę to szybciej wyczyścić. Muszę, może kucnę i tak będzie samo jak tam przy tamtych tych, tamtej drabinie, że szybciej się czyściło w ten sposób. Okej, czyli czterdzieści pięć tysięcy za całość. Za zrobioną całość. Okej. Dobra, wydaje mi się, że to by było na tyle w tym odcineczku. Dajcie znać, czy podoba Wam się to D L C i czy chcecie więcej zleceń z tego D L C. No i, i co? Do następnego, mam nadzieję. Pa, pa!